To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam.
ځای دغه سرپناه دپاره ځایونه موږ نه لرو فعلا دپاره.
Pakistan prowadzi akcję deportacji obywateli Afganistanu, którzy nielegalnie przebywają na jego terytorium. To co najmniej milion ludzi, z których wielu urodziło się już w tym kraju. Nie mogą oni legalnie pracować ani korzystać z usług publicznych. Deportacja to pochodna szerszego konfliktu pomiędzy Islamabadem a Kabulem. Afganistan kwestionuje granicę pomiędzy dwoma państwami jako sztucznie wyznaczoną pod koniec XIX wieku przez brytyjskich kolonizatorów.
Pasztunowie mieszkali i mieszkają po obu stronach tej granicy, czy też tej linii, i prowadzą swoje aktywności w Pakistanie, które mają na celu zdobycie większej autonomii, lepszego statusu społecznego i odtworzenie w perspektywie, choć o tym się nie mówi, Wielkiego Afganistanu, który, jeśli chodzi o ziemie pakistańskie, oprócz prowincji Khyber Pakhtunkhwa, w której skumulowana jest ludność pasztuńska, również ta z Afganistanu, ale oprócz tej prowincji również Beludżystan pakistański mógłby ciążyć w kierunku Afganistanu. I to są takie kwestie, które gdzieś tam w Islamabadzie są na pewno bardzo istotne.
Komentuje dr Jakub Gajda z Fundacji im. Kazimierza Pułaskiego. Od października zeszłego roku władze Pakistanu deportowały do Afganistanu około 600 tysięcy ludzi. Dla Islamabadu duża diaspora afgańska stanowi zagrożenie.
Strona pakistańska uważa, że bojownicy pasztuńscy z Tehrik Taliban Pakistan, czyli organizacji, która działa głównie na terytorium Pakistanu w sposób zbrojny, ale również dokonuje ataków terrorystycznych z terytorium Afganistanu. Ta organizacja walczy również z pakistańskimi służbami, mając swoje bazy wypadowe i szkoleniowe na terenie Afganistanu. Co więcej, mówi się, że ta organizacja TTP jest również wspierana przez władze w Kabulu, czyli przez ruch talibów. Oczywiście afgańscy talibowie temu zaprzeczają, no ale z drugiej strony sami też oskarżają Pakistan, szczególnie pakistańskie służby, o wsparcie dla grup, które działają wywrotowo i zbrojnie na terytorium Afganistanu. No i tutaj mam na myśli m.in. Państwo Islamskie prowincji Chorasan.
Afganistan niechętnie jednak przyjmuje nowych mieszkańców, ponieważ sam zmaga się z problemami finansowymi. Sytuacja rodzi pytanie o to, dokąd skieruje się migracja osób niechcianych przez oba państwa.
Talibowie, choć zrealizowali naprawdę masę projektów w Afganistanie, projektów rozwojowych, wciąż są rządem formalnie nieuznawanym przez społeczność międzynarodową. No i to w dużej mierze blokuje rozwój Afganistanu i możliwości zapewnienia mieszkańcom godnego bytu. Również w konsekwencji generuje to kolejne fale migrantów, które w pierwszej kolejności dotykają położonych w sąsiedztwie państw takich jak właśnie Pakistan i Iran, ale w dalszej kolejności również Afgańczycy migrują do Bogatych państw Półwyspu Arabskiego, no i przede wszystkim do Unii Europejskiej, do której droga jest teraz prostsza, gdyż prowadzi przez Moskwę i Białoruś, a jedyną poważną przeszkodą na tej drodze jest granica polsko-białoruska.
Dodaje dr Gajda. Pakistan w ostatnich latach prowadził już podobne akcje deportacji obywateli afgańskich. Ponadto w rejonie granicy pakistańsko-afgańskiej co jakiś czas dochodzi do wzajemnych ataków. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.